Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym poradniku, w którym zaprezentuję Wam instalację znanego Wam modu OptiFine. Jak wiecie, z wersją 1.6.2 wszystko się pozmieniało. Jest to trochę trudne, by zainstalować domyślnym sposobem, jak co dla niektórych. A więc postanowiłem uprościć Wam to wszystko poprzez launchera, Magic Launchera oraz zaprezentować to w tym poradniku. A więc otwieramy nasz Magic Launcher. Domyślnie mamy tutaj wybrany Configuration Default, lecz musimy kliknąć tutaj Setup i klikamy New. Wpisujemy na przykład OptiFine. Klikamy OK. Następnie w Environmencie wybieramy wersję naszego Minecrafta odpowiednią 1.6.2 oraz tutaj klikamy Add. Następnie musimy wybrać modyfikację naszą, czyli Optifine'a. Zalecam Wam wszystkie modyfikacje zamieścić gdzieś na pulpicie, gdzie będziecie mieli wszystko w jednym folderze, by każdą kolejną modyfikację bez problemu dodać z tego jednego folderu, więc pobieramy Optifine'a z tej strony. Tutaj będzie z prawej strony w okienku link do pobierania. Wystarczy kliknąć i download. I wtedy pobieramy Optifine'a oraz dodajemy go na przykład do folderu mody. A więc wybieramy select, nie tu, tutaj add, następnie wchodzimy na desktop oraz mody. Wybieramy OptiFine. Powinny status OK. Jak będzie status OK, to wszystko jest OK. Oraz tutaj jest kolejna taka opcja, gdzie możemy zmienić RAM, do Minecrafta. Na przykład wpiszmy tutaj 2048. To około 2 giga RAMu. Następnie OK. Wszystko ładnie jest zapisane. Klikamy login. Jeżeli masz non-premium, to wystarczy kliknąć Play Offline, a tam będzie wpisany tutaj u góry nick, niżej jakieś hasło. I Minecraft załadował się. Teraz zaprezentuję Wam Optifine'a, że działa.
Tutaj na logowanie. Ok, i zobaczcie sobie, przybliża wszystko ładnie, czyli działa. Jeszcze wejdźmy w opcje. Wszystko jest, wszystko działa. Więc dzięki za oglądanie poradnika oraz jeżeli chcecie więcej, to subskrybujcie kanał. Zawsze będzie więcej poradników, coraz ciekawszych. Tutaj znajdziecie wszystko. I jeszcze polub naszą stronę na Facebooku ibukkit.pl. Taki magiczny przycisk, like. A wszystko będzie na bieżąco. Co do modyfikacji pluginów oraz wersji Minecrafta. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie.